Jesteśmy? Tak. Jesteśmy. <laughs> Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie po dosyć długiej przerwie, bo dawno nas tutaj nie było z Wami. Również mieliśmy wakacje, ale czas wakacji się skończył, trzeba się brać za robotę, jak to się mówi. Także witam Was bardzo serdecznie, ja nazywam się Katarzyna Jankowska. Moim gościem dzisiaj jest Michał. Przychodzimy do Was oczywiście opowiedzieć Wam o nowej super opcji, którą zaraz nam Michał tutaj wszystko powie, bo to jest po prostu mega opcja. Już sporo mamy tam studentów, ale wierzę, że ciągle tam mamy jeszcze miejsca wolne, więc tutaj przychodzimy się dzisiaj z Wami tym wszystkim podzielić. Słuchajcie, ja nazywam się Katarzyna Jankowska, od 6 czy 7 lat rekrutuję Was na studia w Wielkiej Brytanii. A Michał może powiedz parę słów o sobie, bo wiem, że ciągle nowych osób przybywa do naszej społeczności, więc z czego się bardzo cieszę, że zapraszacie, polecacie nas jako i agencję Motivation Academy, nas jako agentów, no i Ciebie, Michał, również jako osobę, która z nami od wielu, wielu lat już współpracuje, prawda?
Tak, to moi drodzy, ja mam na imię Michał. Jak już Kasia wspomniała, ja pracuję z Motivation Academy od wielu lat, natomiast ja pracuję w firmie, która nazywa się Oxford International Education Group i jesteśmy chyba jednym z największych prowajderów w Wielkiej Brytanii, jeżeli chodzi o edukację, czyli takich dostawców edukacji we współpracy z brytyjskimi uczelniami. No i właśnie ten nowy kampus, nowa uczelnia, o której dzisiaj będziemy rozmawiać, to jest nowy koncept, nowy projekt, który otworzyliśmy właśnie z University of Roehampton w Londynie, ale zajęcia są bardzo elastyczne, plany zajęć są super elastyczne, więc to nie tylko dla osób, które mieszkają, pracują w Londynie, są w Londynie na co dzień, ale tak jak też Kasia wspomniała wcześniej, dla osób, które mieszkają w Leicester, mieszkają w Derby chociażby, czy w Brighton, bo takie osoby już też mamy, spokojnie sobie poradzą z tymi studiami na tym nowym kampusie, na tym nowym koledżu. O tym będziemy mówić za chwilę. Ja pracuję w edukacji już ponad 9 lat, jak się ostatnio okazało, więc jest to dosyć długo. Nie miałem wakacji jeszcze w tym roku, więc wybaczcie, jeżeli jestem trochę zmęczony, ale mam nadzieję, że ten webinar będzie dla Was taki ciekawy i że wielu z Was się zdecyduje na te studia, bo myślę, że to jest bardzo fajna opcja dla tych zapracowanych, dla tych mających rodzinę, dla tych, którzy chcieli studiować, chcieli zdobyć dyplom, ale niekoniecznie mieli tak dużo czasu, żeby się uczyć, żeby być na uczelni i żeby ostatecznie ten dyplom zdobyć. Więc myślę, że to jest fajna opcja dla Was.
Tak. Zanim jeszcze tutaj powiemy dokładnie, co to jest za opcja, to ja mogę Wam powiedzieć i zdradzić, niektórzy już wiedzą, z czego też się również bardzo cieszę i mam nadzieję, że Wy również będziecie zadowoleni, bo my na tą opcję czekaliśmy bardzo, bardzo długo. Więc słuchajcie, zostańcie z nami do samego końca, dlatego że ja myślę, że wielu z Was, już również te osoby, które zdecydowały się, podjęły studia, są, bo jest cały proces rekrutacyjny łatwy. Ja tutaj już, wiesz, chciałabym nadgonić i to wszystko powiedzieć, ale zostawię to dla Ciebie. Ale słuchajcie, jest to opcja, o którą bardzo długo Michał walczył przede wszystkim, no i zadziało się, stało się, także mega, także jak możecie, to udostępnijcie tego live'a.
Dlatego taki jestem zmęczony teraz. No dobra, ale zacznijmy od początku. To może zacznijmy od dwóch ważnych rzeczy.
Mhm.
Pierwsze to są kierunki, jakie będą dostępne. To jest Business Management with Foundation Year, czyli pierwszy kierunek.
Mhm.
Drugi kierunek Business Management and Marketing with Foundation Year. Czyli macie kierunek biznesowy, zarządzanie i biznes z marketingiem. Oba kierunki są oczywiście czteroletnie. Zaczynacie teraz we wrześniu 25, więc kończycie w połowie 2029 roku z tytułem licencjata. I teraz, od kogo będzie ten tytuł licencjata, to jest bardzo ważne, bo ten tytuł otrzymacie od University of Roehampton. To jest znana uczelnia w Londynie, bardzo fajna, bardzo fajne miejsce. Jeżeli nigdy nie byliście, to polecam. Natomiast gdzie będziecie studiować, to już jest inna rzecz, dlatego że będziecie studiować w Greenwich, czyli z zupełnie drugiej strony Londynu, ale dosłownie 5 minut od University of Greenwich. Ta uczelnia Was akurat w tym kontekście nie bardzo interesuje, tylko geograficznie. I 5 minut dosłownie od Greenwich Station. Więc jeżeli są tu osoby z Leicester albo są tu osoby, które planują wtedy dojeżdżać do Londynu na te zajęcia dwa razy w miesiącu na kampusie, to spokojnie możecie sobie przyjechać pociągiem, wysiąść w Greenwich i 5 minut i jesteście na kampusie UHE London i tam będą wasze zajęcia przez cały dzień w jednym budynku, więc nie będziecie musieli nigdzie wychodzić.
Byłam, polecam, widziałam. Słuchajcie, lokalizacja jest przecudowna, bardzo blisko kampusu, tego ogromnego, przepięknego, cudownego kampusu Greenwich. Więc są i tam kafejki, możecie dobrze sobie gdzieś usiąść, posiedzieć, spędzić czas. Słuchajcie, coś nawet zapisują już osoby parki, prawda, mąż z żoną, bo słuchajcie, zawsze to jest coś innego, prawda, co możecie zrobić dla siebie, a przy okazji no, zyskać też dyplom z Roehampton University, więc to nie jest byle jaki dyplom, to jest jedna z najlepszych uczelni w Wielkiej Brytanii, prawda?
Jedna z najbardziej znanych uczelni w UK, jedna z najbardziej w ogóle znanych w Londynie i z najbardziej znanych właśnie jeżeli chodzi o student experience, czyli to doświadczenie studentów.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale co jest ważne, tak jak Wam powiedziałem, będziecie studiować, możecie wybrać sobie dwa kierunki, czyli zarządzanie albo zarządzanie z marketingiem. Studia są czteroletnie, zaczynają się 29 września, ale spokojnie jeszcze przez miesiąc możecie wysyłać swoje aplikacje. Dyplom otrzymujecie od University of Roehampton. No i teraz, jak będziecie studiować? To jest bardzo ważne, dlatego że studia będą w poniedziałki i wtorki online od 6 do 8 PM, czyli po południu od 18 do 20.
Mhm.
I co drugą sobotę na kampusie w Greenwich od 9 rano do 18. I jak to będzie wyglądało?
Mhm.
No tak, że oczywiście będziecie mieli dostęp do swojej platformy, będziecie na tych zajęciach live w poniedziałki i we wtorki. Co prawda wtorki możecie sobie też obejrzeć w późniejszym terminie, więc nie musicie być tam na bieżąco, ale możecie je obejrzeć na przykład dzień później.
Mhm.
Ale każdą sobotę, czy tą co drugą sobotę na kampusie musicie być. I to będzie taki wzór, że macie na przykład 4 października sobotę zajęcia i 18 października sobotę zajęcia, czyli co 2 tygodnie po tej dacie już będziecie na kampusie na te kilka godzin, żeby tam postudiować i poznawać ludzi i się uczyć.
Mhm.
Więc kolejna ważna informacja dla Was, 2 dni online od 18 do 20 i 2 razy w miesiącu w soboty na kampusie od 9 do 18. I tak jak Wam wspomnieliśmy wcześniej, to jest w Greenwich, blisko Greenwich Station, więc jeżeli będziecie przyjeżdżać pociągiem, to macie dosłownie 5 minut od tej stacji UHE London Campus i tam będziecie przez cały dzień, nigdzie nie będziecie zmieniać swojej lokalizacji, więc możecie przyjechać tylko specjalnie na ten dzień, kupić sobie bilety i też pociągiem wrócić.
Mhm. Super, czyli poczekaj, bo jeszcze chciałabym tylko tak, żebym i ja, i inni dobrze to zrozumieli. Czyli w poniedziałek są zajęcia interaktywne, trzeba być od 6 do 8 online fizycznie przed laptopem czy telefonem, tak? Aby mieć kontakt po prostu z tym panem tutorem, który będzie prowadził zajęcia. Natomiast wtorek od 6 do 8, jeżeli ktoś nie da rady, to może te zajęcia odsłuchać, one nie są interaktywne.
Tak, dokładnie tak.
Mhm.
Można te zajęcia wtorkowe sobie odsłuchać. Oczywiście polecamy, bo tu macie do wyboru albo bycie na kampusie, albo obejrzenie sobie, czy bycie na nich online, albo ewentualnie obejrzenie sobie ich później.
Mhm. Mhm.
No polecamy oczywiście bycie albo na kampusie, albo online w tym samym czasie, bo wiemy, że jak się coś odkłada, to potem ciężko do tego wrócić. A to nie jest aż tak wymagające.
Okej.
Myślę, że te 2 godziny w ciągu dnia w poniedziałki, wtorki będziecie w stanie wygospodarować na to.
Okej. No to co, Michał, trzeba zrobić, żeby się tam dostać?
No właśnie, i ten proces nie jest skomplikowany w ogóle.
<laughs> Mhm.
Powiem Wam o dwóch ścieżkach, które są dostępne. Pierwsza ścieżka to jest ścieżka akademicka, więc jeżeli macie na przykład świadectwo ukończenia liceum, świadectwo ukończenia technikum, maturę albo świadectwo ukończenia drugiej klasy liceum, drugiej klasy technikum, to z tym dokumentem i z tłumaczeniem już możecie aplikować. Więc to nie tylko matura, ale na przykład świadectwo drugiej klasy liceum też już będzie ok.
Mhm.
Jeżeli to macie, Kasia Wam pomaga z tłumaczeniem tego dokumentu i to jest ten najważniejszy dokument dla osób aplikujących tą ścieżką akademicką. Co jeżeli tego dokumentu nie macie? Jeżeli go zgubiliście, nie możecie go uzyskać albo po prostu nie skończyliście szkoły, możecie aplikować przez ścieżkę tak zwanego work experience, czyli tego doświadczenia zawodowego. I w tym przypadku przygotowujecie CV i przygotowujecie referencję od waszego pracodawcy. I ta referencja musi być oczywiście na papierze firmowym, ewentualnie z oficjalnego maila może być wysłana na mój adres mailowy, wtedy też jest ok, ale większość z Was nie ma problemu, żeby dostać tą referencję na tym papierze firmowym. Więc albo ścieżka akademicka z świadectwem i z tłumaczeniem, albo ta ścieżka work experience z CV i z referencją od waszego pracodawcy.
Jakieś tam jest.
W CV co musicie udowodnić, że macie albo 9 miesięcy relevant work experience, czyli takiego doświadczenia właśnie w biznesie albo w marketingu, w zarządzaniu czymś, ale jeżeli go nie macie, to 2 lata jakiegokolwiek doświadczenia zawodowego będzie ok. I tu się uśmiecham do tych osób, które od lat pracują już na przykład na warehouse'ie, pracują jako kierowcy, jako dostawcy. Mamy mnóstwo osób, które pracują jako housekeepers, cleaners i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli macie co najmniej dwuletnie doświadczenie w takich pracach, jak najbardziej już możecie aplikować. Wystarczy, że przygotujecie swoje CV, otrzymacie referencję od swojego pracodawcy i to już będzie ok.
Super.
Pozostałe dokumenty, tak krótko, oczywiście krótki list motywacyjny, to Wam wysyłamy template, żebyście mogli go sobie uzupełnić. Fee form to jest też krótki template, żebyśmy wiedzieli, że na pewno otrzymacie Student Finance. Tyle, to jest po prostu wypełnienie adresu, nie jest to żaden skomplikowany dokument. Paszport, share code i tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o dokumenty, które musicie przygotować. Kolejnym krokiem będzie Credibility Interview, czyli krótkie spotkanie online oczywiście, które sobie bukujecie z naszym Admissions Team w dogodnym dla Was terminie i około 30-45 minutowa rozmowa z tą osobą. I to jest, uwaga, konwersacja. To nie jest przesłuchanie, to nie jest jakieś super oficjalne spotkanie. Otrzymujecie od Kasi pytania, które mogą paść na tym interview, żebyście mogli się przygotować i po prostu rozmawiacie z tą osobą. I te pytania dotyczą tego, dlaczego zdecydowaliście się na studia, po co w ogóle Wam są te studia, dlaczego chcecie studiować akurat ten kierunek, a nie inny. Jeżeli na przykład nie byliście w edukacji już 20-30 lat, to dlaczego chcielibyście wrócić do tej edukacji po tylu latach? Tyle, nie ma tam żadnych skomplikowanych pytań. Oczywiście musicie wiedzieć coś o kierunku, dlaczego ten kierunek, po co Wam to w życiu jest potrzebne i tak dalej, i tak dalej. Te pytania otrzymacie od Kasi, więc będziecie mogli się spokojnie do nich przygotować. Jeżeli to zdacie, to ostatnim krokiem jest krótki test językowy, który zdajecie znowu online, więc nie musicie przyjeżdżać do Londynu. Test trwa około 70 minut. Jeżeli Wam się nie uda zdać, bo się zestresowaliście, to oczywiście możecie podejść do niego drugi i trzeci raz.
On jest za darmo oczywiście dla Was. Więc nic skomplikowanego, test jest na poziomie B1, B2, więc też jeżeli chodzi o taką trudność językową, on nie jest super trudny. Więc trzy kroki. Pierwsze to jest oczywiście przygotowanie dokumentów, drugi to jest to credibility interview o tym, dlaczego chcecie studiować, i trzecie to jest test językowy. Oczywiście online znowu, więc nie musicie nigdzie przyjeżdżać. Ewentualnie, jeżeli macie maturę i mieliście na przykład angielski na niej na podstawie 60%, to już nie musicie pisać tego testu językowego.
Tak, dokładnie, ale ten test jest na tyle prosty, że naprawdę nie ma się co bać, tym bardziej, że można do niego podejść drugi raz. Odnośnie tego interview, ono też jest bardzo naprawdę łatwe. Ja powiem szczerze, no każdy, kto dostanie te pytania i przeczyta listę z tymi pytaniami, to może po prostu się też przygotować wcześniej w domu, prawda? Więc nie będzie to dla Was też jakimś zaskoczeniem. Czyli jeżeli poświęcicie czas na to, żeby sobie jakieś pytania, czy pytania przeczytać i przygotować na to odpowiedź, więc to jest wszystko takie naprawdę, naprawdę fajne.
I też pamiętajcie, że to interview nie sprawdza waszych umiejętności językowych, więc tu nie musicie się stresować tym, że coś powiecie niegramatycznie.
Dokładnie. O.
Ono sprawdza tylko waszą motywację do podjęcia studiów. Do oceny waszych umiejętności językowych będzie ten test językowy, więc absolutnie podczas tego interview nie przejmujcie się tym, że nie wiem, źle powiedzieliście coś, że coś powiedzieliście niegramatycznie i tak dalej. To jest absolutnie tutaj nieważne. Ważna jest wasza motywacja do studiów. I Kasia nam.
Chyba uciekliśmy. <laughs> Uciekliśmy chyba na chwilkę, ale już jesteśmy. Już wróciliśmy. Coś czasami mi tutaj z VP usuwa. Okej, słuchajcie, więc ja jeszcze może tak dodam od siebie, jak mnie słychać, bo nie wiem, jesteś Michał, bo widzę, że się ruszasz.
Tak.
<laughs> Ja chciałam tylko dodać tak od siebie, że te studia są 100% dofinansowane ze Student Finance, czyli wszystkie osoby, które mają settle status albo pre-settle, wy również możecie aplikować, prawda? Bo dzięki temu, że macie ten status settle, jesteście tak samo traktowani jak Brytyjczycy, więc macie pełne prawo do uzyskania tych wszystkich funduszy rządowych, więc słuchajcie, więc tutaj nic tak naprawdę nie ryzykujecie, no tym bardziej, że większość kampusów, uczelni tutaj w Wielkiej Brytanii oferuje podobne kierunki, oferuje podobne kursy, ale chyba żadna uczelnia nie ma tego, że jest co drugi raz, dwa razy w miesiącu spotkanie na kampusie, tak? Tak jak Michał powiedziałeś, że będzie spotkanie tam 4 i 18 na przykład załóżmy października, prawda? I jeden wieczór tak naprawdę musicie być online na kampusie, sorry, Dwa razy w miesiącu na kampusie, jeden dzień online interaktywnie w poniedziałek, a wtorek do wyboru, jeżeli chcecie, możecie być na kampusie, a jeżeli nie macie jak, możecie dołączyć online albo jeszcze w tej trzeciej opcji odsłuchać sobie ten wtorkowy wykład, więc tu jest mega.
Więc tak, moi drodzy, krótko podsumowując, dwa kierunki: zarządzanie, marketing, start we wrześniu tego roku, jeszcze możecie aplikować przez ponad miesiąc, więc się zbierajcie. Dyplom otrzymacie od University of Roehampton w Londynie, więc bardzo znana uczelnia, więc to nie jest jakaś uczelnia krzak, w razie czego, dla waszej pewności. To, co Kasia powiedziała na
Tutaj macie to, jak się śmieję, że nie zamkną jej, bo tutaj <laughs> nie zostanie zamknięta.
Nie, absolutnie nie, to się nie wydarzy i nie jest to też żadna jakaś nieznana uczelnia, to jest bardzo znana uczelnia w Londynie, która zresztą funkcjonuje w Londynie, więc zawsze dla pewności możecie sobie pojechać i ją zobaczyć, ale studiować będziecie w Greenwich. Co jeszcze ważnego, to co Kasia powiedziała na koniec, że oczywiście otrzymujecie dofinansowanie od rządu brytyjskiego na koszty czesnego. Oczywiście te wszystkie pozostałe, jak maintenance loan, czy childcare grant i tak dalej, i tak dalej, czyli te wszystkie bonusy wynikające z tego, że jesteście na przykład rodzicami, też możecie otrzymać jak najbardziej, więc to jest super opcja.
Tak samo.
Dokumenty zależnie od tego, jaką ścieżką aplikujecie, jeżeli akademicką, to świadectwo plus tłumaczenie, jeżeli tą drogą work experience, to tylko CV, dwuletnie doświadczenie, jakiekolwiek wystarczy i referencja od waszego pracodawcy będzie ok. Potem macie to krótkie interview, które jest online, pytania otrzymacie od Kasi, żebyście mogli się wcześniej z nimi zapoznać. I ostatnia droga, jeżeli jest to konieczne, to będziecie zdawać test językowy znowu online, więc fajnie, wygodnie możecie to zrobić z domu. Jeżeli nie zdacie, możecie go powtórzyć.
Ja jeszcze Wam dodam tylko taką ciekawostkę, bo mi teraz wpadła do głowy, że ten Student Finance jest londyński, czyli on jest o 3300 funtów więcej, jak na przykład otrzymują studenci w Birmingham czy w Manchesterze. Bo wiem, że też sporo studentów na przykład ze względu na tą opcję, na przykład z Leicester czy z Birmingham, zdecydowało się studiować prawda, w Londynie, bo te połączenia tak naprawdę, no ile, z Londynu pociągiem można naprawdę w 2 godziny dojechać, więc tutaj taka ciekawostka.
Ja też nie pamiętam, bo nie sprawdzałem już dawno, ale kiedyś pamiętam, że jeździłem bezpośrednio z Leicester do Greenwich, czyli w zasadzie z De Montfort University na Greenwich University i był bezpośredni pociąg, więc nie musieliście się przesiadać, jadąc z Leicester do Greenwich. Jeżeli to jest dalej możliwe, to w ogóle osoby, które mieszkają w Leicester, wsiadacie w pociąg i w około 90 minut chyba, z tego co pamiętam, bylibyście w Greenwich.
Szybko.
Więc jest to naprawdę osiągalne, a nawet jeżeli musielibyście gdzieś się przesiąść, to tak jak Wam powiedziałem, dosłownie 5 minut jest nasz kampus od Greenwich Station, więc też nie będziecie musieli za bardzo się przemęczać z chodzeniem i robieniem kroków. I ostatnia ta rzecz, o której Kasia wspomniała, też już wspominaliśmy na początku, czyli zajęcia 2 dni online, poniedziałki, wtorki, zawsze, więc to jest super, że już macie potwierdzenie, w jakie dni będziecie studiować. I co druga sobota na kampusie od 9 rano do 18 i też, tak jak Wam powiedziałem, zaczynacie 4 października w sobotę, potem 18 października w sobotę i co 2 tygodnie już będziecie na kampusie.
Tak, i oczywiście tak, i pamiętajcie, słuchajcie, że jeszcze mamy dalej otwarty nabór w Bradford University, w Leicester, De Montfort University i na main campus w Roehampton University, gdzie jest również o wiele, wiele więcej kierunków.
Więc też macie potwierdzony plan zajęć. De Montfort University w Leicester.
Podobna jest dróżka rekrutacyjna, ale tak zapraszam po prostu Was wszystkich do kontaktu, jakbyście chcieli jeszcze się więcej dowiedzieć. My tutaj dzisiaj z Michałem typowo przyszliśmy powiedzieć o tej nowej opcji, więc wiem, że Michał się spieszysz, ja również, ale słuchajcie, tam też mamy otwarty nabór jeszcze. Nie, do którego, Michał, możemy składać tam aplikację?
W zasadzie jeszcze do końca tego miesiąca, więc macie jeszcze miesiąc na tym uczelni, o której mówimy dzisiaj głównie, to w zasadzie do 10 października jeszcze możecie składać dokumenty.
Może Okej. I dla osób, które nas oglądacie, słuchajcie, napiszcie w komentarzu, z jakiego miasta jesteście, albo słowo kontakt, teraz jest modna słowo cytryna, <laughs> nie wiem, napiszcie sobie co chcecie, puśćcie miasto, my się z wami skontaktujemy, no i słuchajcie, działajcie, co ja wam powiem. <laughs> Ja zawsze mówię, wiesz, ja nikogo się śmieję, na siłę nie ciągnę, ale to jest mega opcja i ja wiem po prostu, że sporo osób na tym skorzysta.
Tak, myślę, że jeżeli waszym główną przeszkodą przed podjęciem studiów było to, że nie macie na nie czasu, to myślę, że ten plan zajęć ten problem rozwiąże. Jeżeli głównym problemem było to, że no nie macie pieniędzy na te studia, no to to chyba też Student Finance ten problem rozwiąże, bo otrzymacie i pożyczkę na koszty czesnego i na utrzymanie i w razie czego również te pieniądze, które wam się należą jako na przykład studiujący rodzice. Więc myślę, że ten kampus, te studia rozwiążą większość waszych problemów, a jeżeli waszym problemem było to, że na przykład 15-20 lat już pracujecie w jednym miejscu albo na warehouse'ie, chcielibyście się rozwijać, a bez tego dyplomu wam się nie uda, to ten dyplom na pewno wasze problemy rozwiąże. Jest też mnóstwo osób, które są samozatrudnione albo prowadzą firmy i też z tego programu korzystają, bo chcą się dowiedzieć, czy mogą na przykład swoją firmę w jakiś sposób usprawnić. Więc jeżeli oglądają nas panie, które są fryzjerkami, które prowadzą salony kosmetyczne, salony paznokci i tak dalej, i tak dalej, jest już Was dosyć sporo w naszej puli studentów, więc jeżeli Wy jeszcze nie zaaplikowałyście, to myślę, że to może być fajna opcja dla Was. Przemyślcie to i odezwijcie się do Kasi, Kasia Wam pomoże z aplikacją.
Dokładnie, dokładnie, jeżeli planujecie, a no biznes jest wszędzie. Ostatnio ktoś mi zadał takie pytanie, co ja mogę robić teraz po biznesie, jak wchodzi AI.
Może to lepiej iść w jakiś cyber security albo w coś, ale słuchajcie, biznes jest wszędzie, nikt nie zastąpi naszego managementu, naszej głowy, więc się tak nie martwcie, po prostu zróbcie coś dla siebie i działajcie. Nie myślcie na zapas. <laughs> Trzeba iść do przodu.
Dokładnie. I z tym pozytywnym myśleniem Was zostawiamy na dzisiaj. Wrócimy, mam nadzieję, za tydzień też z informacją, czy z powtórką może takiego krótkiego webinaru, przypominajką o tej opcji w Londynie. 2 dni w tygodniu i 2 dni w miesiącu na kampusie. Tymczasem ja Wam bardzo dziękuję za czas.
Ja również.
Kasiu, Tobie też dziękuję za czas.
Ja również. Dzięki bardzo i pozdrawiam. Trzymajcie się i czekam na Wasze aplikacje. Słuchajcie, na Wasz kontakt. Zostawię też tutaj pod tym całym naszym nagraniem kontakt do siebie, więc trzymajcie się ciepło. No i mam nadzieję, że do nas.
I wpisujcie cytryna. <laughs>
Wpisujcie cytryna. <laughs>